Hej, dzisiaj ubraliśmy Antosię. Jak masz na imię? Jeszcze raz powiedz.
Antosia.
Antosia, tak? Antosia nam przedstawi e, dzisiaj tak, bluzeczkę w takie, mm, co to jest? Kokardki, tak, Antosiu? Kokardki i są kieszonki z przodu. Bluza jest rozpinana. Tak, pokaż troszeczkę, jak się rozpina bluza. Delikatnie, dobrze, wystarczy. Kieszonki mamy z przodu. Mhm. Pokaż, Antosiu, z tyłu troszeczkę, pokaż. Pięknie z boku i tyłem do nas odwróć się troszeczkę. Pięknie, tak? Pod spodem włożyliśmy, bo dzisiaj taką fajną, yy, kombinujemy tak troszkę stylizację. Do tego Antosia uwielbia geterki, tak? Geterki ma świecące, fajne z boku, z dżecikami. Podobają Ci się?
Tak.
Tak, piękne są. A teraz zobaczymy, co pod spodem włożyliśmy tutaj. Bluzeczkę fajną. My już tą bluzeczkę przedstawialiśmy tutaj na filmikach, ale tym razem zrobiliśmy ją troszkę w takiej wersji sportowej. I też się podoba, tak? Wygodna, fajna, super. Obkręć się jeszcze, Antosiu. O, super, fajnie. Dziękujemy, pa, pa. Pomachaj, Antosiu, wszystkim. Pa, pa.